Witajcie, kochani przyjaciele i wszystkie serdeczne dusze, które dołączają do tego nagrania. Witam Was po dłuższej przerwie, przerwie związanej z zimowym przesileniem, o którym nagrywałam ostatni odcinek. I tak jak tam wspominałam, ten okres przeznaczyłam właśnie na refleksję, na naukę, na zagłębienie się w siebie. I mimo że przyszło mi bardzo dużo różnych inspiracji, które też sobie gdzieś tam skrzętnie zapisywałam na boku, to zdecydowałam się wstrzymać ze wszelkimi nagraniami i poczekać na moment tego odbicia, kiedy wejdzie znowu ta mocna, aktywna energia, a przynajmniej zacznie się zwiększać, tak żebym tą energię mogła też Wam przekazać, można powiedzieć tak bezwysiłkowo, a przynajmniej mniej wysiłku to kosztuje niż jak jesteśmy w tych żeńskich energiach i próbujemy na siłę coś manifestować, wyrażać. A może skoro o tym mowa, to przypomnę, że na tym kanale nie będę wrzucać zapewne regularnie tutaj nowych, kolejnych nagrań. Uzależniam to zarówno od inspiracji, ale też właśnie od tej energii, którą czuję i czy czuję, że to jest ten właściwy moment, żeby się nagrywać i przekazywać Wam dalej tą energię. I tak jak na początku, jak otworzyłam kanał, miałam sporo właśnie energii. Jednego dnia potrafiłam nagrywać się po kilka razy, dzięki czemu nagrania mogły być publikowane nawet codziennie, ale potem przyszedł ten moment właśnie przełomowy, tak jak rozmawialiśmy o tym w nagraniu odnośnie cykli, prezentacja tam była. To jest okres nadrzędny do wszystkich pozostałych i w zasadzie wpływa na każdego, więc ciekawa jestem też, jak Wy przechodziliście ten okres. Tak jak rozmawiałam z moimi przyjaciółmi, też bardziej świadomymi, to każdy z nich właśnie też wspominał, że ciągnie mocno w dół, ciągnie w głąb, różne dziwne sytuacje się przytrafiały i w związku z tym chciałam właśnie nagrać ten pierwszy odcinek w nowym roku jako takie podsumowanie tego, co robić, kiedy wpadamy w te żeńskie, tak zwane negatywne energie. Tylko od trochę innej strony, bo to w zasadzie nagrałam tuż przed przesileniem zimowym, a w tym nagraniu chciałabym się skupić na pewnych sytuacjach, które ściągają nas w dół. Coś nam się przytrafia, kogoś spotykamy, ktoś nam coś powie, ktoś nam coś zrobi. Wiemy, różne sytuacje w życiu się trafiają i one wszystkie gdzieś tam nas stymulują, żeby zjechać w dół. I z jednej strony możemy powiedzieć, no ale zaraz, no jak to? Jak nadaję na tych wyższych wibracjach, to już nie powinny mi się złe rzeczy trafiać, no bo ja już nadaję na wyższych wibracjach i tylko takie rzeczy przyciągam. No a jednak nie do końca tak jest. Z jednej strony zdecydowanie więcej pojawia się pozytywnych, sprzyjających nam sytuacji, tak zwanych synchronizacji, ale to absolutnie nie oznacza, że z dnia na dzień jesteśmy totalnie oczyszczeni i nagle już nic nie ma.
Yy, takiego złego. No nadal będziemy doświadczać pewnych rzeczy, a przynajmniej będziemy widzieć, obserwować w naszym otoczeniu i o ile w naszej części tak zwanej świadomej będziemy podchodzić do tego inaczej, to nadal może być trochę takich wzorców, bym powiedziała, w naszej części nieświadomej, gdzieś głębiej ukrytych, które nadal mogą przyciągać pewne sytuacje do naszego życia. Mam wrażenie, że niezrozumienie tego, tego tematu i tego aspektu kompleksowości naszej energii powoduje potem duże rozczarowanie, czy wręcz podważanie całego pozytywnego podejścia do życia. Na przykład w tych grupach tak zwanych New Age, które też zostały właśnie skuszone tym, że o, wszystko teraz będzie pięknie, jak tylko będziemy pozytywni i będziemy tym emanować na zewnątrz, a potem się okazuje, że jednak coś się przytrafia, coś, co nas na przykład testuje i te osoby tracą wiarę. I miałam taką sytuację wśród moich bliskich znajomych. Moja przyjaciółka zwątpiła właśnie w to pozytywne podejście w obliczu takiego testu i niestety na dany moment, ja bym powiedziała, że na dany moment powiem, że wróci do pozytywnych wibracji, poszła inną drogą. A jak wiemy, nic nie dzieje się bez przyczyny, więc to też ma jakiś cel w sobie. Tak po prostu czasem bywa, każdy z nas ma trochę inne te ścieżki. No i właśnie te lekcje będą się pojawiały w zależności od tego, na ile jesteśmy gotowi. Będę to podkreślać, bo należy zachować pokorę w naszej nauce i zarówno jeśli chodzi o takie, <laughs> powiedzmy, fizyczne czytanie książek, oglądanie filmów, jak i naukę naszego życia i jak przez nie przechodzić. To nie są rzeczy, które <laughs> dzieją się z dnia na dzień i wyćwiczenie w sobie niejako tych nowych energii, wzmocnienie ich trochę trwa i to potem dostosowanie się wszystkich pozostałych naszych energii i potem energii wokół też będzie chwilę trwało. Jak długą chwilę, <laughs> chociaż wiemy, że czasu nie ma, to wszystko zależy od tego, jak, z jaką mocą do tego podejdziemy. I tu nie bez powodu używam słowa moc. Moc to jest energia, która pochodzi ze źródła, z naszej wyższej świadomości, a więc z bezwarunkowej miłości. Więc pierwsze pytanie, jakie możemy sobie zadać, na ile jestem w stanie emanować tą bezwarunkowością. Albo jeżeli ktoś nie rezonuje z tym słowem miłość, że to jest za, za mocne dla niego słowo, nawet z bezwarunkową życzliwością do wszystkich, do wszystkiego, a przede wszystkim do samego siebie. I osobiście uważam, że to jest ten element kluczowy, od którego zależy, jak szybko będziemy przechodzić przez ten cały proces. Ale wróćmy do tego tematu, kiedy pojawiają nam się właśnie te różne sytuacje, bo chciałabym się z Wami podzielić takimi kilkoma punktami, według których ja osobiście analizuję sobie te To właśnie sytuacje, okoliczności, które się przydarzają. Nic się nie dzieje bez przyczyny. Wszystko po coś <laughs> przyciągamy do siebie. Nawet jak pozornie wydaje się, że no ale jak to, no ale przecież to nie jest ze mną w ogóle związane, to jednak gdzieś to jest powiązane. Czasami tego jeszcze nie widzimy. Czasami rzeczywiście potrzeba um, trochę więcej czasu, żeby dojść do tego, o co tak naprawdę chodziło, ale niejednokrotnie możemy już na samym początku dojść do pewnych konkluzji. I takim pierwszym punktem, a raczej pytaniami, które sobie sama zadaję, jest to, to co ja powinnam zmienić w sobie, w swoim podejściu, żeby to moje podejście było jak najbardziej z poziomu właśnie tej bezwarunkowej miłości, nie krzywdziło nikogo, żeby wyrażało tą wyższą mądrość. Czasami wręcz sobie wyobrażam takiego mędrca i to jak on by się <laughs> odniósł właśnie stojąc w obliczu danej osoby czy jakiegoś konkretnego wydarzenia. Jeśli ten punkt przejdę, jeżeli, nie wiem, okaże się, że może tutaj moje podejście jest, no ewidentnie emanuje tą bezwarunkową miłością, to też zadaję sobie takie pytanie, czy widzę w tym lepszą drogę dla siebie. Czy jest to coś, co powinnam na przykład robić w życiu. Czasem takie sytuacje gdzieś mm, korygują ten kurs, <laughs> w którym kierunku nasze życie idzie. I ta korekta z punktu widzenia subiektywnego niekoniecznie musi być przyjemna. Co to oznacza? Na przykład stracimy pracę, więc na, z poziomu naszego subiektywnego jesteśmy załamani, bo straciliśmy źródło dochodu, ale ta cała sytuacja na przykład przymusza nas do tego, żebyśmy zajęli się wreszcie tym, co naprawdę chcemy robić. Więc w utracie pracy osobiście nie widzę dramatu, tylko widzę właśnie taką zmianę kursu. I tym bardziej nie rozdrapuję tego na części pierwsze, na jakieś subiektywne opinie czy personalne żale. Absolutnie nie, zupełnie nie ten kierunek, po prostu tak miało być i nie bez powodu to wszystko się w ten sposób wydarzyło. Jak ten punkt sobie gdzieś tam przeanalizuję, to też zastanawiam się, czy czasem nie jest to jakaś forma testu. I w tej formie testu ujmuję także to, czy czasem ktoś nie potrzebuje mojej pomocy. Zauważmy, że w tych pierwszych punktach gdzieś tam skupiam się na sobie w kontekście takiej mojej wewnętrznej zmiany, która też jest związana z tym, jak mogę być lepsza dla innych, tak żeby to nie krzywdziło innych, ale też służyło innym. Natomiast czasem się zdarzają też takie sytuacje, które dość bezpośrednio pokazują, że powinniśmy się zainteresować kimś wokół nas, być może zapytać, jak ktoś się czuje, czy czegoś właśnie nie potrzebuje, albo kiedy to widzimy, a ta osoba na przykład o tym nie mówi, to żeby obdarować ją na przykład takim cudem, niespodzianką, stać się dla takiej osoby tym niejako darem z nieba, <laughs> czymś, co kimś raczej, czy czymś w sumie, to spadł gdzieś tam z nieba i pomaga nam w danym momencie. I tu wcale nie zawsze musimy się pokazywać jako ten darczyńca, Jeszcze piękniejsze są takie dary, które rzeczywiście są anonimowe, a więc jeszcze bardziej bezwarunkowe, można było powiedzieć, bo finalnie nie chodzi o dopieszczanie naszego ego, nie chodzi też o stawianie się w pozycji wybawiciela, tylko taką szczerą z serca życzliwość wobec drugiego człowieka. A w sumie człowieka, albo zwierzęcia, albo rośliny, każdego stworzenia. Ale możemy mieć też inne formy testów. I tu w szczególności chciałabym podkreślić takie, które mogą zachęcać nas do tego, żebyśmy, jakby to powiedzieć, niejako weszli z powrotem na drogę wspierania tego systemu. I tu możemy być kuszeni na przykład potencjalnie dużym zarobkiem. Temat szczególnie trudny, kiedy na przykład, tak jak wspominałam, utracimy pracę. Utraciliśmy pracę i nagle pojawia się jakaś oferta, czy ktoś tam się do nas odzywa i mamy potencjał zarabiać naprawdę dobre pieniądze, ale to się wiąże z poddaniem pewnych swoich wartości. I niektórzy mogą interpretować to w ten sposób, że właśnie straciłem <laughs> taką pracę, żeby tutaj dostać dużo lepszą, zapominając o tych wcześniejszych punktach, czyli robienia tego, co sprawi, że będę lepszym człowiekiem. I żeby było jasne, nie osądzam tutaj osób, które podejmują jednak taką decyzję i na tej drodze gdzieś tam skręcają w bok. Wiem, zdaję sobie sprawę z tego, sama przechodziłam przez to i nie jest to łatwa gra. I każdy z nas wybiera tak naprawdę sposób, w jaki dojdzie do tej prawdy. I też z mojego doświadczenia mogę powiedzieć, że musiałam popełnić ileś błędów w swoim życiu. Głupich błędów, można było powiedzieć wręcz oczywistych, które miały się wydarzyć, żebym mogła zejść totalnie w dół i z tego poziomu dopiero się odbić. Więc pytanie, które możemy też sobie zadać, na ile jestem gotowy na ten test i na przejście tego testu. Czy jeszcze na przykład potrzebuję trochę czasu, więc lekcji i trochę więcej doświadczenia. Każdy z nas ma trochę inne, można powiedzieć, te słabości co do pewnych wzorców, różnych przekonań, które tutaj istnieją, więc to, co dla jednej osoby będzie oczywiste, dla innej będzie właśnie tym, tą trudnością do przejścia i odwrotnie, ktoś może sobie świetnie radzić z jakimś innym tematem, a ulegać pokusom w innym obszarze. Także jest to bardzo indywidualne i z pewnością pierwszym takim krokiem w ogóle dla nas do rozwoju jest uświadomienie sobie tego, z czym właśnie mamy problem, której lekcji jeszcze nie do końca potrafimy przejść i z czego to wynika, może właśnie co mogę zmienić w sobie, jak mogę się dostroić do tych wyższych wibracji, żeby ta zmiana przyszła bardziej naturalnie. Bo to, co też obserwuję po sobie i też w sumie jak rozmawiam ze znajomymi, z którymi się dzielimy takimi doświadczeniami, Im więcej się jest w tych wyższych wibracjach, to te pozostałe się do tego dostrajają. Może taki prosty przykład jedzenia słodyczy. Mówiliśmy już sobie trochę o uzależnieniach. I to jest właśnie coś, co, na co już nie mam ochoty, siedząc nawet w kawiarni pełnej cudownych ciastek włoskich, a chodzę tam do mojego znajomego Włocha właśnie. I tak jak jeszcze niedawno potrafiłam, ach no dobra, może tam jedno ciasteczko, może ze trzy, no takie dobre ciasteczka. Tak teraz patrzę na nie i nie mam po prostu ochoty na nie. Można powiedzieć, że są mi obojętne. No są, pięknie wyglądają, ale nie czuję tego, żebym miała je wziąć do swojego organizmu. Podobnie obserwuję, jak już dużo mniej piję kawy w tej kawiarni i coraz częściej zamawiam herbatę albo po prostu piję wodę, ale coś tam za każdym razem staram się zamówić, bo jednak korzystam z internetu tam w tych kawiarniach, więc dobrze coś na tym stoliku mieć zamówionego. Ale wróćmy do tematu. Jest jeszcze jedno pytanie, które sobie zadaję, kiedy ciężko mi znaleźć cokolwiek, co by miało jakoś ręce i nogi, jeśli chodzi o te poprzednie punkty. I wtedy zastanawiam się nad tym, czy jest może jakaś inna lekcja, która ma mi pomóc coś zrozumieć, coś w ogóle związanego z tym światem, z tym istnieniem, coś, co mogę potencjalnie przekazać dalej. Szczególnie teraz, kiedy nagrywam się. Przez te ostatnie miesiące bardzo dużo miałam synchronizacji, jeśli chodzi o właśnie z jednej strony treści w książkach, które czytałam, z drugiej wydarzeniach z, z mojego otoczenia, z mojego życia, które były ze sobą powiązane i niejako właśnie tłumaczyły się. Wyjaśniały mi, o co w danym zagadnieniu chodzi. I takim przykładem może być właśnie komentarz, który zostawił Daniel pod moim postem, a pytałam w nim o parę przeciwieństw, parę odwrotnych cech energii, jak identyfikujemy tutaj przynajmniej, bo miałam tam pewną inspirację właśnie, też zresztą ją spisuję sobie i rozrysowuję, można powiedzieć dzieło w procesie. I tam Daniel zostawił mi komentarz: weź Aga, spójrz na mapę świadomości Hawkinsa, tam może znajdziesz jakieś e, właśnie inspiracje. I moja pierwsza myśl, no mapa świadomości Hawkinsa, ja akurat wykorzystuję ją do opisu emocji, co Wam zresztą przedstawiałam. Głównie korzystam jako tą skalę różnych emocji, które generujemy, którymi emanujemy na zewnątrz i które oczywiście czujemy wewnątrz. I generalnie pierwsza myśl była taka, że no tak, no ale to jest taka w ogóle skala emocji, a mi chodzi o konkretne przeciwieństwa. Nie wiem, to jest czarne, to jest białe, ciepłe, zimne. Więc generalnie cały ten temat mogłabym olać, powiedzieć, nie, to, to nie jest to, o co mi chodziło. Ale zamiast tego, no cóż, zaczęłam wyszukiwać w ogóle książek Hawkinsa. I pierwsza, która mi się rzuciła w oczy, Była zatytułowana Siła czy moc. I wtedy zdębiałam. Zdębiałam dlatego, że dosłownie dwa dni wcześniej, analizując sobie jakąś y, zupełnie inną książkę, miałam natchnienie. Właśnie zaczęłam kwestionować pewne aspekty związane z tą siłą y, czy mocą, y, z tą całą polaryzacją i stąd był w ogóle też mój post. No więc jak zobaczyłam ten tytuł, to pierwsza myśl od razu była, oho, no to to jest to, o czym właśnie <laughs> sobie myślałam, więc to jest książka, którą muszę mieć. I tak jak dostałam generalnie tego posta, tak zaraz zapakowałam się i pojechałam do księgarni szukać tej książki. Pochłonęłam dosłownie, nie wiem, w dwa czy trzy dni i naprawdę tak jak Hawkins tam zaznacza, że sprawdzał energetykę tej książki, każdej strony, każdego rozdziału i tak dalej, żeby one były na pewno na wysokich wibracjach, to tak potwierdzam, czytając tą książkę miałam absolutnie odloty. Czułam tą silną, mocną właśnie energię, jak przeze mnie przepływa, także polecam serdecznie do kontemplacji. Nie oznacza to oczywiście, że jakby ze wszystkim się tam zgadzam, natomiast y, muszę, muszę przyznać, że bardzo była inspirująca i podwyższająca moje wibracje. Co bardzo często się zdarza przy takich starych książkach, które czytam, ezoterycznych, ale dużo rzadziej, jeśli chodzi o takie współczesne książki, które na przykład właśnie osoby identyfikują jako te New Age. Więc ja generalnie tych takich nowszych czytadeł nie biorę i to była chyba pierwsza od dłuższego czasu tego typu książka. Także jeszcze raz dziękuję, Daniel, za podpowiedź, za tą cudowną inspirację, a w zasadzie masę kolejnych inspiracji, które sobie spisałam i tu skrzętnie produkuję zarówno właśnie kolejne prezentacje, czy w ogóle spisuję te treści, co mi wpadają do głowy, ale uprzedzam, że będę się dzielić, kiedy już też będę czuła, że tak, to jest to, doszłam już do właściwych konkluzji i do, dotarłam do tych właściwych odpowiedzi, którymi mogę się dalej też podzielić. I do tych lekcji w ogóle też dodałabym takie aspekty, które są związane na przykład właśnie z tym, co robimy. Trochę powiązane jest to z tą korektą naszego kierunku na przykład działania, ale chodzi mi bardziej o taką korektę w ogóle na przykład sposobu, w jaki działamy. Jeżeli tworzymy na przykład produkt czy usługę, jak, jak go dopracować, tak żeby służył lepiej innym. I to też był, to była spora część w zasadzie też moich tych refleksji ostatnich. I inspiracje na te korekty pochodziły na przykład z rozmów z różnymi ludźmi, czy właśnie z jakichś treści, które gdzieś tam dostałam. I miałam wrażenie, że z jednej strony upewniały mnie w pewnych kierunkach, które obrałam, z drugiej strony jeszcze trochę korygowały to, co chciałam zrobić, jednak nieco inaczej. Stąd też trochę wydłuża mi się ten okres, zanim wyjdę z, z kursem. Nie, w sumie nawet nie wiem, czy, czy Wam wspominałam, ale właśnie tworzę kurs Energy Design dla osób, które zajmują się rękodziełem, czy w ogóle różnymi formami sztuki.
I z jednej strony dużym wyzwaniem było połączenie tak wielu różnych źródeł. Jak wiecie, studiowałam też biogeometrię. Z drugiej strony czerpię wiedzę z naprawdę wielu różnych nurtów, tradycji, kultur, nauk ezoterycznych, nawet tej alchemii. Jest naprawdę bardzo <laughs> wiele rzeczy, którymi chciałabym się bardzo podzielić już teraz ze wszystkimi artystami albo z osobami, które właśnie szukają takich inspiracji kreatywnych. A z drugiej strony musiałam znaleźć taki złoty środek, żeby to był taki kurs wprowadzający w ogóle osobę do tych tematów, a więc zahaczający mocno w ogóle wytłumaczenie, na czym polegają energie, skąd w ogóle taki pomysł, jak zrozumieć w ogóle własne energie, co jest też kluczowym elementem przy tworzeniu potem dzieł na zewnątrz. I tak z jednej strony miałam bardzo dużo tematów związanych z samą treścią, którą mam przekazać, a z drugiej z, jakby z ofertą, którą mam przedstawić, tak żeby ona była jak najbardziej w zgodzie ze mną, czyli właśnie z filantropią energii. Bo na przykład okazało się, że jakbym chciała to zrobić formalnie, prawnie w ten sposób, to jeszcze od tego całego dawania za darmo, w rozumieniu prawa jako tą darowiznę, no to jeszcze wszyscy musieliby płacić podatki od tego. Mówię, no nie, no to już w ogóle <laughs> jakaś paranoja, ale to chyba nagram oddzielny odcinek odnośnie tego właśnie, w jaki sposób w ogóle można działać na zasadzie filantropii energii pod kątem właśnie prawnym. Pan prawnik, który mi pomagał z tym całym tematem, zgodził się na taką rozmowę i powiem szczerze, że sama też nie mogę się doczekać, bo mam nadzieję, że zainspiruje to jakoś tam więcej osób, żeby podążać właśnie tym dawaniem z serca, a z drugiej strony też zainspiruje osoby, które otrzymują takie dary, które tak naprawdę mają dużo większą wartość, do wymiany tej energii i do odwdzięczania się. Ale że nie chcę przedłużać, a temat jest też całkiem obszerny, to zostawię go właśnie na kolejny odcinek, być może wręcz na oddzielny kanał. A na razie zostawiam Was z tymi kontemplacjami, z tymi kilkoma punktami, które mam nadzieję pomogą Wam również w lepszym zrozumieniu tego, co wokół nas się dzieje i odpowiednim dostosowaniu swoich własnych działań, ale przede wszystkim tych nas-, naszych własnych wibracji. Ściskam Was mocno i bardzo ciepło, bo pewnie u Was też jest tak zimno jak tutaj. Życzę Wam i przesyłam bardzo dużo pozytywnej energii, szczególnie na ten kolejny nasz piękny rok. Niech będzie szczęśliwy, rozwojowy i inspirujący. Z całego serca dla Was, Aga.